Cześć! Jestem Karolina. Dzisiaj wam pokażę moją nową kamerkę, która mi wczoraj przyszła. Zaczynamy, nie? <laughs> Wypakować trzeba z folii. I jest. Jeszcze był do tego uchwyt i inny uchwyt na kask. No. Otwieramy. O, git. No i teraz, która to kamerka? Uj. A to co? Chyba kolejny uchwyt. Tak myślę. Tutaj są kamer- kamerki. Od kamerki kabelek i coś jeszcze. Trzeba się namęczyć. O! To jest do ładowania kamerki. Tutaj się daje kamerkę i się ją ładuje. Albo baterię? Nie wiem. Czyli tutaj będzie kamerka. Uhu! Tutaj jest pokrowiec na kamerkę i coś jeszcze nie widzę. A tutaj już sama kamerka. Chyba się uda bez nożyczek otworzyć. O, uda się. To oto jest kamerka nasza. Tutaj ściągamy i jest obiektyw. No i tak ona wygląda. A tutaj już patrzymy, co tutaj jest. O, udało się. No, tak jak mówiłam, tutaj jest pokrowiec na kamerkę. To nie wiem, do czego jest zbytnio. A wy wiecie? No. Idziemy dalej. Tutaj są śrubki jakieś. I nie wiem do czego. Tak one wyglądają. A teraz yy, spróbuję uruchomić kamerkę bez pomocy taty. Tutaj. I trzymamy.
No włączaj się. Chyba nie ma baterii w środku kamerki, no to zobaczmy w ładowarce, czy jest. Są właśnie, są, ale jeszcze się nie naładowały chyba. Spróbujemy zrobić. I teraz może spróbujmy to włączyć. O, jest git. No. I włączamy. Włącza się, patrzcie. O nie. O, tak. <laughs> No i co teraz? Pytanko. Nie wiem, co zrobić. <gasps> Jest git! Ale fajnie. Teraz muszę to ściągnąć. O ja, ale fajne. <gasps> Działa, patrzcie, ale fajnie. Odłożymy teraz kamerkę. To jest kijek do selfie. To jest obudowa. To jest nalepka na kask. To jest ładowarka do baterii. A to jest moja kamerka, dzięki której będę nagrywać dla Was filmy. Będę się wspinać, jeździć na łyżwach, pływać i mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy. Niestety o czymś musieliśmy zapomnieć, o karcie pamięci, ale tylko jak kupimy kartę pamięci i nam przyjdzie, to dla Was nagram filmik. Pa!